Biblijne prawdy, o które wierzący od lat toczą spory z niewierzącymi, żyjąc w przekonaniu, że każdy, kto czyta Pismo i głosi Słowo, jest bratem w wierze. Nic bardziej mylnego. Wielu jest takich, którzy pod pretekstem głoszenia Słowa niszczą zbory, wywracają wiarę braci i sióstr. Weźmy zbawienie z uczynków. Ile to wersetów można przytoczyć, które mówią, iż wiara bez uczynków jest martwa. W porządku. Jednak niewielu rozumie kontekst. Twierdzą, że musisz mieć uczynki, aby być zbawionym, choć Biblia tego nie uczy. Pozwólcie, że posłużę się przykładem i podzielę to zagadnienie na cztery etapy. Pierwszym jest zbawienie, drugim nowonarodzenie, trzecim pokuta, czwartym uczynki. Przejdźmy przez wszystkie punkty po kolei. Pierwsze, zbawienie. Zacznijmy od tego, że zbawienie jest naszym udziałem już teraz. Przyjąłeś Chrystusa, uwierzyłeś, zostałeś zbawiony. To, czy wytrwasz w prawdzie i utrzymasz zbawienie, zależy wyłącznie od ciebie. Zbawienie jest darem łaski za darmo. Na zbawienie nie można zapracować, ani go kupić. Zanim pojawiły się uczynki, zostałeś zbawiony przez wiarę. Jesteś zbawiony niezależnie od pełnionych uczynków. Kolejny etap to nowonarodzenie, które uważam za proces, jaki zachodzi w człowieku. Przede wszystkim to pozbycie się grzesznej natury, zmiana myślenia, stajesz się innym człowiekiem, umierasz, by żyć nowym życiem, w duchu, nie w ciele. Dalej, pokuta. W pokucie trwamy do końca życia, ponieważ pokutą jest zerwanie ze starym życiem, z grzechem. I na końcu uczynki, które są naturalnym procesem, owocem duchowego życia. Podobnie jak z drzewem owocowym posadzonym w ogrodzie. Oczekujecie na owoce, nie pojawią się od razu, ponieważ krzew musi stać się drzewem. Jest to kwestią czasu, kiedy wyda owoce. I podobnie jest z nami. Prędzej czy później każdy z nas wyda owoce. Jedni dobre, inni złe. I stąd słowa, wiara bez uczynków jest martwa, ponieważ niemożliwe jest, aby człowiek wierzący, nowonarodzony w Chrystusie, nie wydał owocu i będą to dobre owoce. Zatem zostałem zbawiony, zanim pojawiły się uczynki, posadzony w Bożym ogrodzie, wpisany na listę zbawionych. Rodzi się pytanie, czy zbawienie można utracić? Odpowiedź jest banalnie prosta. Wiemy z Pisma, że każdy człowiek posiada wolną wolę. Może żyć z Bogiem lub bez. Mamy dwa potomstwa. Jedno miłuje Boga, drugie diabła. Nie ma nic pomiędzy. Jeśli na początku drogi kocham Boga, kroczę drogą prawdy, w pokucie, a potem z niej schodzę, by grzeszyć, to jak mogę być zbawiony? Jakub w liście napisał, przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem.
Przeczytajcie cały list Jana. Kto popełnia grzech, jest z diabła. Jak taki człowiek może być zbawiony, skoro przez grzech wysyła Bogu jasny sygnał? Nienawidzę cię, nie chcę z tobą być, gardzę tobą, kocham grzech i świat. Bracia i siostry, świat zmierza ku zagładzie. W tych ostatnich dniach nacisk będzie największy, by każdego z nas skazić, upodobnić do świata, by odebrać nam koronę zbawienia. Ja w swoim sercu powiedziałem sobie: Panie, chcę zasiąść za Twym stołem z Twoimi prorokami. Chcę poznać Izajasza, Daniela, Jeremiasza i wszystkich, których miłujesz, bo uwierzyłem Twemu słowu i pragnę zachować je w swoim sercu do ostatniego dnia.